Akademia Górniczo-Hutnicza imienia Stanisława Staszica w Krakowie. To w tych murach wiedzę i umiejętności zdobywały całe pokolenia polskich inżynierów. To uczelnia, która może poszczycić się nie tylko wspaniałą, liczącą prawie wiek tradycją, ale także imponującymi osiągnięciami współczesnej edukacji i nauki, stawiającej Akademię w elitarnym gronie najlepszych europejskich uczelni.
Konkurujemy w Europie. Jesteśmy krajem, który aspiruje do czołówki, również czołówki edukacyjnej. No więc ta jakość kształcenia jest absolutnym koniecznością dla nas.
Jak w każdej dziedzinie, tak i w nauce oraz szkolnictwie wyższym decydujące znaczenie mają ludzie, a więc kadra naukowa.
Jakość kształcenia Akademii Górniczo-Hutniczej bierze się stąd, że wszyscy ci pracownicy, którzy uczą studentów, prowadzą aktywne życie naukowe. To są badacze po prostu naukowi. To nie jest jak w zwykłych szkołach wyższych, gdzie tylko koncentrujemy się na uczeniu. My prowadzimy badania, mamy powyżej 500 samodzielnych pracowników nauki na Akademii Górniczo-Hutniczej i to są ludzie, którzy w związku z tym oferują w procesie edukacyjnym dostęp studentom do najnowszych osiągnięć nauki. Prace magisterskie, prace dyplomowe, inżynierskie nie są pracami wziętymi z sufitu. To są konkretne problemy rozwiązywane dla konkretnych potrzeb, zarówno przemysłu, laboratoriów, wreszcie dla nauki.
Stałe podnoszenie poziomu jakości kształcenia leży nie tylko po stronie kadry naukowej. To zadanie, które Akademia Górniczo-Hutnicza stawia także przed własnymi studentami.
Ponieważ jesteśmy bardzo dobrą uczelnią, to do nas przychodzą bardzo dobrzy studenci. No to oni wymagają od nas więcej, niż gdybyśmy mieli studentów słabych. Zmobilizują nas do większej pracy i to sprzężenie zwrotne powoduje, że ta jakość kształcenia jest coraz lepsza. My oczywiście wynagradzamy tych studentów również. Stypendia, jakie dajemy na przykład za wyniki w nauce, u nas należą do jednych z najwyższych w Polsce. Staramy się mobilizować tych studentów, wspierać również finansowo, no bo to też się wiąże wbrew pozorom z jakością kształcenia, tak żeby mogli więcej czasu poświęcać na naukę, żeby na przykład nie musieli pracować.
Równie istotnym elementem jakości kształcenia, a więc najważniejszego priorytetu Akademii, jest baza naukowo-techniczna. W tej materii uczelnia ma się czym poszczycić. Nowoczesne pracownie i laboratoria prezentują światowy poziom.
Proszę Państwa, studia techniczne są niesłychanie drogie, są bardzo kosztochłonne. Dlatego tak niewiele uczelni decyduje się na otwieranie takich studiów. Przygotowanie odpowiedniej bazy laboratoryjnej wymaga wielkich nakładów i myśmy ten wysiłek ponieśli. I teraz on jak gdyby zwraca się. Wreszcie posiadamy bardzo dobre zaplecze socjalne dla studentów. Dysponujemy ogromnym miasteczkiem studenckim. 9000 miejsc na tym miasteczku jest przeznaczone dla studentów. Mamy dobrą bazę rekreacyjno-sportową, mamy nowo otwarty basen. Takie rzeczy wydają się niewiele mieć wspólnego z jakością kształcenia, ale wbrew pozorom wpływają na całe życie tych studentów i jakoś również potem odbijają się na tym, jak oni się uczą, ile mają sił, jaki mają zapał do tej nauki.
Jeszcze jeden ważny element dla nowoczesnej uczelni decyduje o jakości kształcenia.
Ta jakość kształcenia bierze się w tym, że mamy ścisłe kontakty z otoczeniem, w którym żyjemy, z przemysłem, z lokalną społecznością i odpowiadamy na zapotrzebowanie na fachowców wyrażone przez ten przemysł, przez tę lokalną społeczność.
W ten oto sposób zrodziła się idea utworzenia w Jastrzębiu-Zdroju zamiejscowego ośrodka dydaktycznego. Od razu dodajmy, iż wybór tego miasta przez władze Akademii Górniczo-Hutniczej nie był przypadkowy. Jastrzębie-Zdrój to przecież miasto, które powstało na węglu.
Z tych okolic mieliśmy bardzo wielu wspaniałych młodych ludzi, którzy potem kończyli naszą uczelnię, a później z reguły wędrowali na Śląsk. I właśnie dla naszej uczelni ten rejon jest niezwykle ważny. Ważny jest także z takiego powodu, że czujemy naturalną więź z tym regionem, a również w tym regionie rozwija się bardzo górnictwo. Myślę, że górnictwo, zwłaszcza Jastrzębska Spółka Węglowa, ma duże jeszcze szanse rozwoju i przez wiele lat będzie spółką, która będzie dawała pracę dla tego regionu.
Dla Jastrzębskiej Spółki Węglowej pomysł utworzenia przez Akademię Górniczo-Hutniczą ośrodka dydaktycznego w Jastrzębiu okazał się wyjątkowo intratną propozycją.
Szanowni Państwo, to jest dla nas bardzo istotny element, że wyższa uczelnia o takich tradycjach jak Akademia Górniczo-Hutnicza w Krakowie ma swój oddział w Jastrzębiu. Tutaj są kopalnie <clears throat> Jastrzębskiej Spółki Węglowej, kopalnie, w których są największe zagrożenia naturalne. Mamy do czynienia z metanem i kształcenie wysoko wykwalifikowanych kadr, przygotowywanie tych kadr dla jastrzębskich kopalń jest dla nas bardzo istotne. Ponadto jest to jednak dla nas taki element docenienia naszej techniki górniczej, jak i naszego regionu, że tak zacna uczelnia zdecydowała się otworzyć swój oddział w Jastrzębiu.
Propozycja Akademii Górniczo-Hutniczej zbiegła się także z działaniami, jakie już od dłuższego czasu podejmowały władze Jastrzębia-Zdroju.
Władze miasta Jastrzębia zabiegały od dawna, aby uczelnia wyższa techniczna znalazła miejsce w Jastrzębiu. I to udało się zrealizować dzięki porozumieniu między Senatem Uczelni Akademii Górniczo-Hutniczej, a także Jastrzębskiej Spółki Węglowej.
Tak więc ośrodek w Jastrzębiu-Zdroju powstał dzięki współpracy Akademii Górniczo-Hutniczej, która zapewniła kadrę naukową oraz zaplecze badawczo-dydaktyczne, Jastrzębskiej Spółki Węglowej, która wsparła finansowo projekt i zapewnia studentom praktyki w najnowocześniejszych europejskich kopalniach, a także miejsca pracy po skończeniu studiów, oraz miasta, które dla oddziału Akademii odnowiło stary i zabytkowy budynek po byłym sanatorium i przystosowało go dla potrzeb nowoczesnej uczelni technicznej. Warto dodać, że ośrodek znajduje się w Zdroju, a więc spokojnej i malowniczej części miasta.
Można powiedzieć tak, że kiedyś do tych obiektów przyjeżdżali ludzie, kuracjusze, aby ratować zdrowie. Dzisiaj przyjeżdżają młodzi ludzie, aby uczyć się i studiować.
Ośrodek Akademii Górniczo-Hutniczej w Jastrzębiu może już poszczycić się edukacyjnymi osiągnięciami i odpowiednim poziomem jakości kształcenia, podobnie jak macierzysta uczelnia.
Nasza uczelnia, nasz wydział i między innymi również Zamiejscowy Ośrodek Dydaktyczny w Jastrzębiu uzyskał ocenę wyróżniającą w ocenie przez Państwową Komisję Akredytacyjną, która była w zeszłym roku. To jest bardzo nobilitujące dla nas i również dla tegoż regionu. Także możemy powiedzieć, że walczymy o wysoki poziom kształcenia i osiągamy ten poziom.
Studenci podejmujący naukę w Jastrzębiu mogą liczyć na studia na kierunkach, które obecnie gwarantują zdobycie ciekawej i dobrze płatnej pracy. Obecnie Zamiejscowy Ośrodek Dydaktyczny w Jastrzębiu-Zdroju Akademii Górniczo-Hutniczej proponuje studia na Wydziale Górnictwa i Geologii, kierunek Górnictwo i Geologia, Technika eksploatacji złóż. Są to studia stacjonarne dzienne pierwszego stopnia inżynierskie oraz niestacjonarne zaoczne też pierwszego stopnia inżynierskie.
Jeszcze na ten rok akademicki 2010-2011 jest dodatkowy nabór. Można do 16 września tego roku jeszcze się zalogować. Ten, kto jeszcze gdzieś tam nie zdążył, czy się powiedzmy zdecydował teraz jeszcze na studia na tym Wydziale Górnictwa i Geoinżynierii.
Ośrodek proponuje także studia na Wydziale Fizyki i Informatyki Stosowanej na kierunku Informatyka Stosowana, Informatyka w Nauce i Technice. Są to studia stacjonarne dzienne pierwszego stopnia inżynierskie, a także studia podyplomowe, pozyskiwanie i utylizacja metanu z węgla kamiennego. Jeszcze w tym roku Zamiejscowy Ośrodek Dydaktyczny w Jastrzębiu-Zdroju Akademii Górniczo-Hutniczej chce wzbogacić swoją ofertę edukacyjną.
Trwają w dalszym ciągu rozmowy, przygotowania do otwarcia następnego wydziału, tutaj Wydziału Humanistycznego, który by Na kierunku socjologia i media. No i taką ofertę Akademia będzie tutaj składała, gdyż jest to nie tylko uczelnia techniczna, ale też już ma wydziały humanistyczne, bo Akademia Górniczo-Hutnicza jest uniwersytetem.
Władze Akademii i władze miasta dokładają obecnie wszelkich starań, by studiami w Jastrzębiu-Zdroju zainteresować jak najliczniejszą grupę absolwentów szkół średnich. Między innymi w tym celu organizowane są spotkania rektorów i dziekanów Akademii z młodymi jastrzębianami. Jak widać, zainteresowanie jest olbrzymie, bo w mieście z tradycjami górniczymi wiele osób chciałoby związać swoją przyszłość poprzez doskonałą uczelnię techniczną właśnie z przemysłem wydobywczym.
Tak, chciałbym studiować, bo wiem, że mam większe szanse później w pracy na kopalni i będę miał lepsze wykształcenie, więc chciałbym się dostać na akademię, dlatego tutaj przyszedłem, żeby poznać, w jaki sposób mogę się tam dostać.
No, tak myślę, na kopalnię, górnictwo, geologia, kierunek tutaj w Jastrzębiu.
Warto też sprawdzić, co o studiowaniu w Jastrzębiu-Zdroju myślą sami studenci Zamiejscowego Ośrodka Dydaktycznego. Na pytanie, dlaczego w Jastrzębiu, a nie w Krakowie, studenci odpowiadają krótko.
Tanio, blisko, wygodnie.
Aspekt ekonomiczny często jest jednym z ważniejszych, decydujących o wyborze studiów w Jastrzębiu-Zdroju. Blisko rodzinnego domu zawsze taniej niż w Krakowie. Żacy jednak szybko dodają, iż nie tylko o pieniądze tu chodzi.
Jest to nasze miejsce zamieszkania, mamy wszędzie blisko, znamy to miasto. Oczywiście koszty, bo tu są o wiele niższe niż byśmy mieli mieszkać w Krakowie, opłacać akademiki i ogólnie tam żyć. No i poza tym nie różnią się te studia niczym niż te krakowskie, bo i ci sami wykładowcy, ta sama baza naukowa, ten sam program, więc no praktycznie mamy mały Kraków u nas w Jastrzębiu.